Pani Agnieszko, spotykamy się czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie. Proszę powiedzieć, gdzie są pani córeczki?
Nie mam pojęcia. Straciłam z nimi kontakt czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Proszę pokazać z ulotkę, którą pani wydrukowała.
To są moje córeczki. Starsza ma teraz dziewięć lat, młodsza sześć lat. Malwinka i Kalinka. Nawet nie wiem, czy one wiedzą, że ja żyję.
Proszę powiedzieć, w jakich okolicznościach utraciła pani te dzieci?
Wyszły na spacer ze swoim tatą i tak jak wyszły w sandałkach, tak nie wróciły do mnie. Na kolację, do domu, do swoich łóżeczek.
W jakim mieście to, to się zdarzyło?
Ostatni raz były widziane w Lublinie i to zdarzyło się w Lublinie, w naszym rodzinnym mieście.
Um, czy ojciec dzieci coś powiedział, coś zapowiedział, jeśli chodzi o to, że zabiera dzieci, wywozi, wyprowadza się za granicę, ma jakieś plany?
Nie, ojciec dzieci wziął dzieci na spacer, bez zapowiedzi porwał je.
Mhm.
Nie odprowadził do mnie do domu.
Państwo jesteście w związku małżeńskim czy w związku nieformalnym?
Jesteśmy w trakcie rozwodu, czyli hmm. oficjalnie jesteśmy małżeństwem, rozwód trwa szósty rok.
Dlaczego tak długo trwa rozwód? Często dzieci są wykorzystywane w tego typu sytuacjach jako karta przetargowa.
Nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, ponieważ dla mnie jest to również niezrozumiałe, dlaczego ten rozwód trwa tak długo. Mogę powiedzieć niektóre fakty. Między innymi fakty są takie, że poprosiłam o badanie biegłych specjalistów sądowych, obecnie w ośrodku O Z S S, i na to badanie za każdym razem czekaliśmy bardzo długo. Dwa razy stawialiśmy się na badanie, przy czym dwa razy ojciec dziewczynek odmówił tego badania już na miejscu. Za trzecim razem udało się to badanie przeprowadzić, co wydłużyło rozwód o ponad trzy lata.
Proszę powiedzieć, który sąd zajmuje się sprawą rozwodową?
Sprawę o rozwód prowadzi Sąd Okręgowy w Warszawie.
A czemu w Warszawie, skoro w Lublinie państwo, państwo mieszkaliście w Lublinie?
Szósty Wydział. Z chwilą, z chwilą, kiedy ojciec dziewczynek wniósł sprawę o rozwód, mieszkaliśmy w Warszawie.
Mhm. A jak to się stało, że do uprowadzenia doszło w Lublinie?
Z chwilą, gdy COVID nas odciął w Warszawie od znajomych, bliskich, od rodziny, podjęłam decyzję o tym, żeby nie wynajmować mieszkania w Warszawie, tak jak robiłam to do tej pory, tylko powrócić do rodzinnego miasta Lublin. I to nam pomogło znowu funkcjonować razem z rodziną, blisko wsparcia tej rodziny.
Chodziło o rodziców pani, tak?
Chodziło o dziadków po obu stronach, ponieważ ojciec dziewczynek również pochodzi z Lublina, tak jak ja. I tam mamy najbliższą rodzinę i tam dziewczynki widziały się regularnie z dziadkami i z mojej strony, i ze strony ojca dzieci.
Mhm. Minęło od sierpnia no prawie osiem miesięcy. Czy...
Mamy dzisiaj rocznicę.
Jaką rocznicę?
Właśnie od sierpnia minęło dokładnie osiem miesięcy.
osiem miesięcy.
Zaczyna się dziewiąty miesiąc rozłąki mojej z dziećmi.
Czyli czwartego sierpnia. Ojciec y, dzieci pracuje tutaj w Warszawie, skoro państwo mieszkaliście w Warszawie?
Ojciec dziewczynek pracował w Warszawie i mam informację, że przestał pracować w firmie, w której pracował. Nie wiem, w jakich okolicznościach się to dokładnie stało, natomiast zbiegło się to z porwaniem dziewczynek.
No tak, ale czy mm, pracuje być może zdalnie dla tej firmy?
Na pewno nie.
Czyli definitywnie firma się z nim rozstała, tak?
Nie wiem, w jakich okolicznościach to nastąpiło, natomiast ojciec dziewczynek podobno w firmie tej, w której pracował, zapowiadał, że zrezygnuje z pracy i wyjedzie za granicę. Przynajmniej jedną z tych zapowiedzi spełnił, czyli zrezygnował z pracy.
Mhm. Czy pani pytała polską policję, gdzie są dzieci?
Pytałam wielokrotnie, wysyłałam wielokrotnie różne pisma do różnych instytucji, w tym do Komendy Głównej Policji w Warszawie, do Komendy Wojewódzkiej w Lublinie, do Komendy Miejskiej w Lublinie oraz bezpośrednio na różnych komisariatach.
Jaką odpowiedź? Mhm.
Komisariat w Warszawie, Warszawa Ursynów, komisariat Lublin, czwarty posterunek.
I jaką informację pani otrzymywała od policji?
Dostałam najpierw informację, że skoro mamy pełnię praw rodzicielskich po obu stronach, policja nie przyjmuje informacji o zaginięciu, tak jak to robi w innych przypadkach, tylko przekierowuje mnie do sądu. Sami sporządzają notatkę, którą kierują do sądu.
Czy sąd,
I to jest wszystko, co robią w tej sprawie.
czy sąd ograniczył władzę rodzicielską ojcu?
Tak, ojciec dzieci został pozbawiony praw rodzicielskich dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Ale ograniczone, czy zupełnie pozbawiony władzy rodzicielskiej?
Został pozbawiony władzy rodzicielskiej, to znaczy, że całkowicie został pozbawiony praw rodzicielskich.
Czy ta decyzja jest prawomocna?
To jest decyzja wykonywalna natychmiast. Natomiast ma taką ojciec dzieci możliwość, aby złożyć zażalenie Zażalenie będzie rozpatrywane w trybie poziomym, czyli w tym samym sądzie przez sędziów z tego sądu.
Czyli przez Sąd Okręgowy w Warszawie, szósty Wydział Cywilny.
Sąd Okręgowy w Warszawie. Szósty Wydział Cywilny, Rodzinno-Odwoławczy.
Mhm. Proszę powiedzieć, czy ojca reprezentuje adwokat przy tej sprawie?
Ojciec dziewczynek na początku rozwodu miał swojego pełnomocnika. Później zmienił, później zaczął reprezentować się sam. I od dłuższego czasu ojciec dziewczynek reprezentuje się sam.
Mhm. Czy stawia się w sądzie?
Na sprawie o rozwód, która odbyła się ósmego grudnia, nie stawił się i nie dostał informacji, dlaczego się nie stawił.
A czy brał udział zdalnie w rozprawach sądowych?
Jest prowadzona w tym samym Sądzie Okręgowym w Warszawie sprawa o ochronę moich dóbr osobistych. I siedemnastego marca tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, odbyła się rozprawa zdalna. Na tej rozprawie pierwszy raz widziałam i słyszałam ojca dziewczynek od, yy, od wakacji, czyli od chwili porwania dzieci.
Mhm. I co on powiedział w sądzie?
Ta, porwanie nie było tematem tej sprawy i w żaden sposób nie wypowiedział się w tej sprawie sam, a ja nawet nie miałam jak zapytać.
Mhm. Czy sąd pytał, gdzie on przebywa, gdzie mieszka?
Sąd Okręgowy w Warszawie prowadzący sprawę o rozwód co najmniej dwukrotnie zawezwał ojca dzieci do ujawnienia miejsca przebywania dzieci.
I czym to się skończyło?
Za pierwszym razem ojciec dzieci przysłał informację, gdzie przebywa z dziećmi na wypoczynku, nie podając adresu miejsca przebywania dzieci na stałe.
Mhm. Mhm.
Za drugim razem nie wiem, nie znam odpowiedzi.
Proszę powiedzieć, ta starsza dziewczynka, Malwina, powinna chodzić do szkoły, prawda?
Malwina. Tak, powinna być teraz w drugiej klasie szkoły podstawowej numer trzy w Lublinie przy ulicy Balladyny.
A młodsza powinna chodzić do zerówki.
Kalinka powinna być w tej samej szkole w oddziale zerowym.
Mhm.
Już drugi rok, ponieważ jest to oddział pięciolatków połączony z sześciolatkami.
Mhm.
Teraz by była w swojej znajomej grupie rówieśniczej w oddziale zerowym.
Czy sąd reaguje na to, że nie jest spełniony obowiązek szkolny, jeśli chodzi o dzieci?
Według mnie w żaden sposób, ponieważ sąd, co prawda, pozbawił ojca dzieci praw rodzicielskich, natomiast nie wydał żadnych zarządzeń, które pozwoliłyby policji ustalić ich miejsce przebywania.
Mhm.
oraz odzyskania tych dzieci, tak żeby mogły być pod moją opieką i mogły chodzić do szkoły, do drugiej klasy szkoły podstawowej i do zerówki.
Czyli ma pani wszystkie niezbędne dokumenty, by dzieci odzyskać.
Okazuje się, że nie, ponieważ z chwilą, kiedy otrzymałam dokument, w którym to sędzia pozbawiła praw rodzicielskich ojca dzieci, ponownie skierowałam się do policji, która świetnie już zna sprawę porwania dzieci, która tłumaczyła mi, że do podjęcia jakichkolwiek działań potrzebuję mieć dowód na piśmie, że ojciec dzieci jest pozbawiony praw rodzicielskich, bądź te prawa są mu ograniczone.
Mhm.
Z chwilą, gdy dostarczyłam ten dokument, okazuje się, że błędne koło nadal się toczy. Policja nadal mnie odsyła do sądu.
Ale po co?
To jest bardzo dobre pytanie. Po co policji są potrzebne kolejne dokumenty od sądu? Dlaczego nie może wszcząć poszukiwań? Z chwilą, gdy policjanci twierdzą, że na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dzieci zostały okazane policji, jakoby były właśnie pod opieką tato, taty.
W jakim mieście?
Nie mam tego na piśmie, wiem to z, tele, z informacji telefonicznej, że ojciec dzieci stawił się na komendzie powiatowej w Sierpcu.
W Sierpcu.
Tak, pierwszego stycznia tego roku. Przy czym odmówił ujawnienia miejsca przebywania
A proszę powiedzieć, zwróciła się pani po pomoc do Krzysztofa Rutkowskiego.
dzieci i jego.
Dlaczego?
Nie chcę wymieniać imienia i nazwiska osoby, która mnie y, ukierunkowała. Mm. Ponieważ jest to osoba, która się cieszy bardzo złą reputacją i która przyczyniła się do porwań, uprowadzeń i ukrywania wielu dzieci i traumy wielu matek. Dlatego nie chcę wymienić z imienia i nazwiska tej osoby.
Czy to oznacza, że taki skruszony przestępca poleca Krzysztofa Rutkowskiego jako skutecznego?
Wręcz przeciwnie, dostarcza pracy i panu Krzysztofowi, i innym osobom, które zajmują się poza policją poszukiwaniami osób zaginionych, uprowadzeniami i ukrywaniem dzieci lub dorosłych. Ta osoba, o której myślę, nakłania Innych ojców do łamania prawa, do porwań, do porwań dzieci, do ich ukrywania, do ignorowania postanowień sądu i do wymuszania na matkach tego, co ojcowie uznają według siebie za słuszne, bez względu na to, czy jest to dobre dla ich dzieci, czy nie.
Czy ten,
Według mnie jest to działanie przestępcze. I wiem, że ta osoba ma takie informacje, które wskazują na to, że jest w kontakcie z ojcem dzieci.
czy to jest człowiek, który jest związany z Sierpcem?
Nie mam pojęcia, skąd ten człowiek teraz może pisać. Nie wiem, gdzie przebywa, natomiast jest z Warszawy, z Ursynowa. Jakiś czas temu ujawniał dokumenty o sobie i te dokumenty wskazują jednoznacznie na to, że mieszkał w Warszawie na Ursynowie.
Mhm. Um, Będziemy się tej sprawie przyglądać, będziemy pytać zarówno policję, jak i sąd, dlaczego nie jest respektowane pani prawo do dzieci w świetle dokumentów, które zostały wydane przez polski wymiar sprawiedliwości. I będziemy obserwować działania Krzysztofa Rutkowskiego, by jak najszybciej dzieci wróciły do pani, a sytuacja z ojcem dzieci uległa normalizacji, bo każde dziecko powinno mieć i mamę, i tatę. Natomiast w tej sytuacji
Zdecydowanie tak.
należy jak najszybciej zatrzymać szaleństwo alienacji pani córek od pani i przywrócić stan sprzed czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Chciałabym zaznaczyć, że ta alienacja jest stuprocentowa i nie dotyczy tylko mnie. Dotyczy moich rodziców, mojej, mojej mamy, mojego taty, którzy bardzo kochają dziewczynki, bardzo tęsknią. Apeluję również do tych osób, które mogą cokolwiek pomóc. Widziały moje dziewczynki lub wiedzą, gdzie moje córeczki są. Proszę o kontakt z policją lub ze mną.